Miłego patrolu, oficerze.
Świetnie, dziękuję bardzo.
Miłego, miłego.
Oficerze,
Tak?
do barbera by się przydało iść. Kolor blednie.
Czemu? <laughs> W porządku, w porządku, w porządku. Ale widzę, że u Puławskiego wszystko w porządku. <laughs> Dobrze. <laughs> Instruktaż chłop chce przeprowadzać, który jest krócej w jednostce, ale jest dłużej. Wiesz, krócej jest, może później przyszedł, ale, ale gra cały czas, więc wiecie, zawsze można się czegoś, czegoś nowego nauczyć. Ja nie jestem doskonale o tym wiem, alfą i omegą, jeżeli chodzi o niektóre mechaniczne aspekty, więc warto czasami po prostu kogoś posłuchać, kto dłużej w tym siedzi. My mamy getto, ale również Vespucci i Little Seoul, ale przede wszystkim nasz patrol na getcie, moi drodzy, i kazał ich sierżant docisnąć, więc idealnie. Jolka, Jolka, pamiętasz lato ze snu? Pisałaś tak mi źle, Felipe? <laughs> Jest, jest, jest rajdzik? Jest rajdzik? Nie dostałem chyba powiadomionka jakiegoś tutaj na czacie, ale chyba jest, jest, jest. Dziękuję bardzo serdecznie, Jolka, Jolka. Witam serdecznie. Witam, witam Jolczaniks. Siemaneczko. Moja szono. Żono. <laughs> Chciałem, bo ty mówisz męż i chciałem zrobić, zmiękczyć żonę, <laughs> a wyszło chyba nie najlepiej, więc po prostu przyszła nie doszła, <laughs> przepraszam. <laughs> Kurwa mać. Nie no. Nie, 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 przepraszam, to chciałem po prostu, nie. Bo ty zawsze piszesz męż i, i po prostu <laughs> chciałem coś w, w podobnym stylu zrobić. Wyszło bardzo źle, przepraszam. Nie, to nie były moje intencje, absolutnie. Elciu, kochana. <laughs> Patrol Getta.
Polecam spróbować samemu, jak jesteś kreatywny, bo piękna sprawa. Nawet bym rzekł uzależniająca. No, roleplay? Oj tak. Potrafi, potrafi przyciągnąć na długie, długie godziny. Czemu bufalki nie naprawisz? Nie naprawię bufalki. Lepiej mi się tym skautem jeździ. Czas na jakieś pałowanko. Dobrze, dziękuję Jolczanix i wszystkim witam od Elci. Eee, co chciałem powiedzieć? Ty już lecisz spać? Ej, fajnie, i zobaczcie. Eee, sporo tych osób tutaj na, na getcie z tej policji się zrobiło. Posiedzę, popatrzę. Dobrze. To posiedź sobie wygodnie. Tutaj nikogo nie widzę. No jest, jest późna godzina. czterdziestu graczy jest, więc nie ma ich aż tak dużo. No ale mamy gdzieś tutaj getto do patrolowania, więc zobaczymy, jak to wygląda. Chociaż nie ukrywam, przejechałbym się również na patrol na siłownię. Ale fajnie. Wiecie, miałem dużo znaków zapytania, jak to będzie wyglądało po tych zmianach, ale podoba mi się to, że są te spotkania, podoba mi się to, że są te informacje takie dosyć szczególne, kto gdzie patroluje i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że to się rozjedzie. Za pół godziny już każdy będzie gdzie, <laughs> gdzie indziej prawdopodobnie. dziewięćset jedenaście. Pod Warszawą Mieron Park jest czterech uzbrojonych facetów w rum poza automatami. Pozycja G P S.
jeden plus jeden zareagujemy. dziewięćset jedenaście będziemy potrzebować jednej jednostki wsparcia przynajmniej.
dziesięć siedemdziesiąt sześć właśnie w tamto miejsce.
Delta,
Z wami pojadę.
Delta sto dwadzieścia sześć również.
Uzbrojeni. Oj, skaucie, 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 ale pięknie wymanewrował. Słuchajcie, nie wiem, czy pośród tych czterdziestu graczy, trzydziestu dziewięciu, pewnie z dziewięciu to policjantów, czyli pośród trzydziestu graczy, nie wiem, czy znajdziemy dzisiaj kogoś do pałowania, ale zobaczymy.
Natala, to jest właśnie ta, to jest miejscówka taka właśnie, gdzie są gangi uliczne, gdzie są balasi, gdzie są yy, ekipa z Jamestown, czyli Wagosi. No po prostu gangi, gangi uliczne, więc niebezpieczna dzielnica. Głodnemu chleb na myśli. Ale pięknie to napisałeś, traktorzysta. O!
Co?
A ja zajebiście zajebałem. Dobra.
Vision.
czterdzieści sześć plus jeden, dziesięć siedemdziesiąt sześć na waszym wejściu.
Potrzebuję wsparcia cztery zamaskowane osoby w tym ruchu.
Mamy dziesięć osiemdziesiąt.
Ale dobrze, że mamy skauta.
Osoby wjechały w off-road. W rumpo cztery osoby prawdopodobnie. Końcówka dziewięć pięć trzy.
A tu dwóch policjantów tylko. No i po oponie.
Shot fire, shot fire. Cały czas strzelają. Pochyl się.
Spokojnie. Mnie tak niełatwo. Mnie tak niełatwo. Ja ich przytrzymam. Spokojnie. O!
Osoby cały czas prowadzą ostrzał na drugą stronę autostrady i wjechały znowu w off-road.
Kurwa, znacząco krwawie. Potrzebuję bandaża, nie mam. <laughs> Misklik, tak. Ale żyjemy. Ej, znacząco krwawie. Mam jeden procent. Będę potrzebował pomocy. Pomocy lekarza. Numer dziesięć dwadzieścia.
Lost Vision.
Bandaż dajcie, błagam.
Niech jedna jednostka podjedzie do czterdzieści cztery, udzieli mu wsparcia medycznego.
trzydzieści jeden podjedziemy.
Ech. Ale dobrze, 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 fajnie, fajnie, fajnie. Puściliśmy się pościgiem.
sto dwadzieścia sześć, podejrz-, dziesięć osiemdziesiąt dwa, podejrzewam, że osoby wróciły na getto.
Co to jest?
A, dostałem.
Gdzie dostałeś?
Tego rumpo?
A, jak myślisz, no w, w bark tutaj dostałem.
Rumpo, numer rejestracyjny sześć siedem cztery I F dziewięć pięć trzy, zaraz podam do ogólnej informacji.
A, kilka w kamizelkę i w bark.
<laughs> Tabletki, bandaże, wiem jak jest.
Spokojnie, proszę pana.
O, dziękuję.
Skarb mojego auta. Tak jeździ to z nim na potem.
Mhm. Delta sto dwadzieścia trzy siedemdziesiąt sześć na szpital cztery.
Bandaże mi dał. Uuu, hu, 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 hu. Zajebiście. Hamujesz krwawienie. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk.
Foxtrot sto szesnaście, dwa prawidłowo.
This server is scheduled to restart in fifteen minutes. Czyli o trzeciej jest, e, trzeciej jest koniec chyba patrolu, co? O trzeciej będziemy raczej streamka kończyć. Ja pójdę sobie spać, wstanę sobie, odpalę dla was streamka i wieczornego nie będzie, bo idę na miacho.
No dobrze. Pamiętaj, nie idź w stronę światła i w stronę kojotów.
Nie, nie. Absolutnie. Gnojki strzelali, wiesz, od razu. Mieli, mieli broń. Czterech zamaskowanych gości, mam nadzieję, że ich złapali. Tędy wejdziemy? Słyszałeś co z Lechem? Nie słyszałem. A co, Mavis? <laughs> Jak będzie jeszcze panika, jest to podkąd się, żeby pał, że <laughs> będzie na koniec X R P. A gdzie, gdzie to przeczytałeś? Wrzucił materiał na YouTubie? Ach, powiem wam tak. Y... Ze środka wybiega zespół medyczny i przyjmuje funkcjonariusza policji. Dobra, to ja idę do recepcji, żeby mnie przyjęli. Czy ja wejdę? Przystępują do operacji. Okej. To ja w takim razie tutaj podejdę.
Jak się trzymasz?
Dziękuję, dziękuję. Uratowałeś mi życie. Trzymam się w miarę, w miarę dobrze.
No, powiedzmy, że się dowzajemniam za getto. Chodź, podwiozę cię pod radiowóz.
Tak, tak. Dziękuję.
Kojarzysz, z czego napieprzali? Z pistoletów, czy z jakiejś maszynowej broni, czy...
Co w zgłoszeniu dostaliśmy informację, że mają maszynówki, ale napieprzali z pistoletu. Ale do mnie pruli z pistoletu.
Hmm.
Myślę, że nie chcieli pokazać
Bardzo możliwe.
pełn pełnego potencjału, ale od razu uciekli w offroad, wiesz? O, jeszcze na Grove Street strzały.
sto szesnaście plus jeden, dziesięć dziewięćdziesiąt sześć na status sto jeden.
Rupo nasze dwadzieścia, sto dziesięć.
sześć, pięć, siedemdziesiąt sześć.
Jedzie w kierunku sumowiska aktualnie. Zrobił na lewą stronę ee, sumowiska.
O, jest radiowóz. Dziękuję ci bardzo.
Harper!
Dziękuję, widzimy się na patrolu.
dziesięć pięćdziesiąt jeden.
Dobra, czekaj, ja tu przeparkuję.
Pojechał prosto. Przez...
Ogarniesz sobie autko?
sześć jeden,
Tak, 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 dziękuję
Pijany.
Dobra, jadę.
bardzo za pomoc.
Na prosto, odbił w prawo w kierunku
Jedzie na ten moment.
Już szkolenie chyba mają.
Słownie pojechał sto jeden.
O, teraz już z innym gachem się wozi blondyna.
Ej, zapamiętam.
Pamiętacie? Na Felipe ją spotkaliśmy. Już z innym gachem. Poznaję po, te, po tych samych jeansach. Dużo musi pracować.
Ten pan funkcjonariusz to chyba dopiero przyjechał, bo...
dziewięćdziesiąt dziesięć dwadzieścia trzy na sto jeden.
Tak, dopiero przyjechałem.
O, pan Melipe.
No witam, witam. My się znamy?
Dobry wieczór. Tak, wiozłem pana taksóweczką chyba z półtorej miesiąca albo z dwa miesiące temu.
Dobry wieczór. I co?
I opowiadał pan właśnie, że leci na służbę, nawet numer swój podał.
Jakie dwadzieścia tego rumpo?
No proszę.
Telefonu, no.
Panie.
Tak?
Robić to?
Robić to, robić.
Rumpo ostatnio widziano okolice Vespucci, Little Seoul, sto jeden
Co się dzieje, że wy tak jak, takie, nie wiem, worek szczurów w fabryce amfetaminy podczas pożaru latacie teraz, jakieś kurde shotguny na plecach, wjazdy, co to się dzieje?
sto jeden.
O, no dzieje się. Dym na mieście, to trzeba gasić pożar.
Kurde.
Zdusić w zarodku tych wszystkich gagatków.
Ta, gdzie, gdzie tak rozrabiają najbardziej?
No, no w sumie wszędzie, ale wiadomo, no. Getto, getto i te okolice.
Wszędzie po trochu.
No ale wszędzie po trochu, ten.
O panie, pan się nie wypłaci, kur...
I... Jak to się nie wypłaca? Ile to będzie z tego? Ile to będzie za to?
Panie, w chuj, zaraz pan to podliczę.
No pan powie.
Pan bardzo fajnie, fajnie.
Mam pomysł. Jak będzie za dużo. Od razu mówię, że za ten samochód z dofinansowaniem dałem dwa i pół tysiąca dolarów. No.
dwadzieścia sześć plus jeden, dziesięć, siedemdziesiąt sześć, komenda wysłana.
Mam dziewięćset pięćdziesiąt, tysiąc,
Manu, do, dobranoc.
Daj się
tysiąc sto, tysiąc dwieście.
Co?
Rączki na maskę i troszeczkę delikatnie odwrócić do mnie.
Nie, jeszcze raz, dziewięćset pięćdziesiąt.
Co?
dziewięćset pięćdziesiąt.
Dobranoc, Manu.
Karoseria.
Świat mały, prawda?
tysiąc sto.
Co, do spania uciekasz? Sharon już odebrała furę i poszła, czy co?
tysiąc sto, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Drzwi tysiąc czterysta pięćdziesiąt, proszę pana.
tysiąc czterysta pięćdziesiąt dolarów za naprawę samochodu.
Tak.
A proszę pana, laweta. Ile kosztuje u was?
Tu laweta niestety nie była, nie była. To było bez lawety dowóz oczywiście.
Tak, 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 ale jeżeli ja bym wziął lawetę od was, to ile by to kosztowało?
W mieście trzysta dolarów, poza miastem do Sandy sześćset i paleta dziewięćset.
Tak. Aha. To ja mógłbym prosić pana o lawetę?
Gdzie zawieźć?
Do, do L S C.
Prawo dwieście dwadzieścia siedem, dziesięć czterdzieści dwa.
<laughs> Nie ma problemu, tyle samo skasują, bo mają te same ceny co my.
My mamy tam umowę z nimi.
A.
Dobra, pan robi, pan robi, pan robi tutaj, nie będę aż taki.
Jest pan pewny?
Jestem pewny, pan robi. <laughs> Pan robi.
Czyli pan nie jest takim chujem, jak wszyscy mówią.
A to tak o mnie mówią?
No tak.
Naprawdę tak o mnie mówią?
Ludzie tak mówią.
<laughs> Kto taki? <laughs> Już o mnie mówią. Dobrze, dobrze, Montier też ma sławę na serwerze R P, na R D R-ze, no. Melipe Fontes? Kto tak panu powiedział? Proszę powiedzieć. Chyba nie chcę. Ja mu powiedziałam. Aha.
Chciałby pan za dużo wiedzieć.
A, chciałbym wszystko wiedzieć.
No akurat w tym mieście to wszystko ja wiem, proszę pana.
Naprawdę? Wszystko pan wie? I co mówią Melipe chuj? Pan powie, od Wandy pan to usłyszał. Mojej kochanki.
No mówiła, że pan ma małego.
<laughs> A, ale wariat, krztusiła się.
Ona lu... Tak?
Aha.
No nie wiem. Ona by chciała tak co najmniej z dziesięć minut, a nie pół minuty i koniec, kurwa.
Moment, moment. Wcale nie znasz Wandy, bo ją sobie wymyśliłem. Ty próbujesz mnie w tym momencie obrazić. Więc tak, to co mówią na mieście, to jest prawda. Jestem sukinsynem. Dlatego zaraz jak naprawisz mi auto, biorę cię na komendę za obrazę funkcjonariusza.
Mhm. Co mi możesz?
O, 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 o.
pięć pięć jeden.
O, wiesz co mi możesz. Jak ja lubię takie hasła. Ludzie mówią, że jesteś chujem, za milutko się na serduszku zrobiło. Teraz cwany, bo za trzy minuty restart. No pewnie, że cwany. Ale fuszera już drzwi odpaliły. No to my na Sandy Shores robiliśmy to lepiej. Dobra, to pan jednak na to L S C podrzuci.
Delta sto dwadzieścia sześć, dziesięć czterdzieści dwa, dziękuję.
Mi też się tak wydaje, Simon.
Co fakt?
Kartą.
Alfa sto dziewięćdziesiąt trzy, dziesięć czterdzieści dwa, również dzięki.
Pan przyłoży. A pan jeszcze poczeka. I... O, dzięki. Żeby pan miał czym ładnym, pięknym radiowozem wrócić.
Świetnie. Marcioch?
Proszę bardzo.
What the fuck? Dzięki. Marcioch?
Żeby pana nie zabili na tej służbie.
O, spokojnie, spokojnie. Jestem nieśmiertelny. <laughs> Teraz to mi możesz, mogę. Zapraszam na rządowy. Szybko, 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 dwie minutki.